Jak wykonać świadectwo energetyczne domu jednorodzinnego? Zacznijmy od tego, że każdy właściciel domu jednorodzinnego, który ma zamiar taki dom sprzedać lub wynająć, ma obowiązek dostarczyć nabywcy lub najemcy świadectwo energetyczne domu. I teraz co zrobić, żeby wykonać świadectwo? No przede wszystkim trzeba wprowadzić informacje dotyczące domu do takiego specjalnego programu, który umożliwia wykonanie świadectwa. Świadectwo może być wykonane tylko przez osobę, która posiada stosowne uprawnienia, która jest wpisana do stosownego rejestru i przy pomocy takiego programu informatycznego ta osoba jest w stanie policzyć wszystkie współczynniki zapotrzebowań na energię dla danego domu jednorodzinnego i sporządzić świadectwo. Jakie informacje dotyczące domu są wymagane? No, są to informacje dotyczące metrażu, dotyczące układu domu, dotyczące liczby i wymiarów przegród, takich jak okna i drzwi. Wymagany jest rzut domu. Najczęściej w naszej firmie potrzebujemy również taki dokument, który nazywa się przekrojem domu, czyli taki widok domu, powiedzmy, na przestrzał. I w momencie, kiedy mamy wszystkie informacje umożliwiające nam wykonanie świadectwa energetycznego dla domu, audytor, osoba, która ma uprawnienia, może przy pomocy specjalnego programu przygotować świadectwo energetyczne dla domu. Co ważne, u nas i w większości firm w Polsce nie są wymagane oględziny tego domu. Tak długo jak mamy wszystkie informacje o domu, które nam są potrzebne do sporządzenia świadectwa, możemy spokojnie takie świadectwo sporządzić.